Cześć wszystkim, z tej strony Igor, tak, to jestem ja i dzisiaj jest pierwszy odcinek z drugiej mojej serii na kanale. Jest to, jak już to nazwałem wcześniej, od Silvera, od zera do Silvera. Tak, wiem, że miałem to nagrywać od samego początku, kiedy świeżo miałem zrobione konto, a już nie mogłem się powstrzymać, aż nie miałem czasu na nagrywanie, no to chciałem sobie już trochę nabić. No i mam już drugi poziom. Żeby grać gry turniejowe, no to trzeba mieć przynajmniej trzeci poziom i o to właśnie chodzi. Będę sobie nabijał poziom, a później będę musiał zagrać przynajmniej 10 meczy, żeby dostać poziom. Znaczy rangę, o to mi chodzi. No i właśnie to jest moje konto, tak tu sobie dodałem link do strony, bardzo spoko stronka. Do betowania, tak, spoko. I jak dobrze słyszałem, najlepiej gra się na wyścigach zbrojeń, bo jest to bardzo krótka gra, ale bardzo krótka, ale bardzo dużo poziomu daje. I właśnie o to chodzi. Co? Aktywna misja błyskawiczna. Aha, dobra. Okej. Tak. Cały tydzień dostajemy takie bonusowe punkty expa. Tylko że ja już to wykorzystałem w tym tygodniu i będę musiał czekać do jutra, żeby dostawać te punkty i żeby szybciej się nabijał poziom. Ale jak na razie zagramy sobie, nie wiem, może dwa wyścigi zbrojeń lub trzy wyścigi zbrojeń i skończymy na tyle odcinek. Albo po prostu zrobię, nie wiem, z jeden wyścig zbrojeń i jeszcze zagram sobie jakiś tam uproszczony. Już tutaj mam, skrzyneczka mi wypadła, broń mi też wypadła za drugi poziom. No i to jak na razie tyle w temacie. I na sam start, może najpierw się zrespawnijmy, to wam wszystko wyjaśnię. Nie wiem, czy tłumaczyć to, czy nie. Może jak na sam start wytłumaczę. Aha, dobra. Mam laga. No, odlagowało. Dobra, odlagowało. I właśnie po prawej stronie mamy taką listę z brońmi, tak? I każdą bronią muszę zabić przynajmniej dwie osoby i wtedy wymienia mi się na następną broń. Ten, który osiągnie 15.
Hello. Siemasz, mordo.
broń i zabije ze złotego noża, wygrywa całą grę. Nie wiem, czy teraz odlaguje mnie w końcu, czy nie. Czekajcie chwilę.
Down, down.
Dobra, jestem już. No tutaj już ludzie zaczęli, ale nieważne, jak na razie sobie zagramy. O, właśnie już zdobyłem pierwszy poziom.
No jest ok. Po prawej stronie mamy takie trójkąciki przy amunicji i to właśnie chodzi o to, że jak zabiję dwie osoby, no to wtedy to się będzie zamieniało na te dwa takie krzyżyki i wtedy się wymienia na nową broń. To wszystko jak na razie z tego tematu. Dobra, jestem dzisiaj słaby, bo te lagi to wszystko mnie już denerwuje. Właśnie dlatego no nie chcę robić live'a, bo jedynie i by przerywało grę, i by cały czas wywalało live'a, no i właśnie takie problemy by były. No ale dobra, już trochę przyciszyłem grę, już powinno być ok, jakoś nie ma lagów. No właśnie bym musiał się tam skontaktować z moim internetodawcą, żeby to jakoś naprawił. A spytacie się pewnie, dlaczego ja mam takie jaskrawe te kolory wszystkie? To wszystko jest za sprawą... Aha, bo nie, bo to się nie nagrywa chyba, że ja mam takie jaskrawe kolory, tylko ja je widzę. No ale to z jednej strony dobrze. O właśnie, taki skin mi wydropił. 6 centów, ale no myślę, że jest factory new, czyli fabrycznie nowy, jest dosyć ładny. No nie jest zły i tak później go na przykład wrzucę na jackpota i może zrobię z tego odcinek. No. I to jak na razie wszystko. Tak mi słabo dzisiaj idzie. Ale chcę jak najprędzej nagrać ten odcinek, bo jeszcze muszę zrobić zadanie z polskiego, a nie zdążę już zrobić live'a. Znaczy no live'a zapewne zdążyłbym zrobić, no ale właśnie to jest ten problem tego internetu. Filmik tam się może wrzucać, że ja w tym samym czasie zrobię lekcję. No właśnie, o już następny lag i nie wiem, czy zapewne tego za chwilę nie skończę. No ale dlaczego? Przecież ja nic nie mam powłączane. Dobra. No kurde, no. No jak on mnie z M4 jednym strzałem zabił, no to nie jest jakieś możliwe. Znaczy no możliwe jest, ale no ciężkie do osiągnięcia. No! Wrócił się i wiedział, że ja tu jestem. No to nie jest jakieś normalne. Dobra, jest. Pójdziemy sobie lewą stroną. Dobra, jeden kill zdobyty. Sobie pójdziemy tutaj. Się skampimy, za chwilę wyskoczymy. Kurde.
Nie wiem, zrobię dwa wyścigi zbrojeń i będzie, myślę, że dosyć okej. A przyspieszę sobie myszkę, bo ciężko się strzela. Kurde no. Nie lubię tej mapy, no wręcz nienawidzę. Wolę tam Safe House, ta mapa jest dla mnie ulubiona. No ale później jak już nabiję ten poziom, no to będziemy już grać sobie jakieś tam MM, no czyli właśnie te... Czyli po wygraniu trzeciego poziomu. No to jest problematyczne, no bo nie wiem, dlaczego oni tak robią, że najpierw trzeba zdobyć trzeci poziom, żeby w ogóle turniejówki grać. A jak już się zdobędzie ten trzeci poziom, no to można przynajmniej tylko dwa turniejowe dziennie grać, nie? No to takie trochę smutne, bo jak ja to sobie przeliczyłem, to przez 5 dni będę musiał grać, żeby zdobyć rangę, nie? A tak to by wystarczyło, że zagram, nie wiem, wystarczyło, że zagram sobie tam powiedzmy przez cały dzień albo przez 2 dni, no i już mamy tą rangę, nie? Znaczy no, mi tam za bardzo nie zależy na randze, no ale zawsze prościej się gra, nie? Znaczy prościej. Grasz na osoby w twoim własnym poziomie, nie? Wiem, że mi teraz jakoś teraz za bardzo nie idzie, bo wolę to sobie na spokojnie grać, no i za chwilę się będę denerwował z tego powodu. Na coś trzeba się poświęcić tutaj, nie? No dla kanału, tak. No już mnie tutaj pozabijali, już ktoś ma nóż. Super. Tego trzeba zabić, bo on ma złoty nóż.
Okej.
No i przegraliśmy. Czy nie przegraliśmy? No. Ostatni w tabeli, bo miałem lagi na początku. O i właśnie tak wolno poziom rośnie. Gdybym miał ten bonusowy, właśnie ten bonusowy tygodniowy poziom, to bym miał już gdzieś tutaj, nie?
Nie chce mi się mówić.
Ja chcę na safe house sobie pograć. Na safe house się prosto i spoko gra. Siemanko.
Siemaneczko.
Short.
Nie. No.
Popuść, czy to ty?
Nie, nie, nie.
Da.
No, jeszcze może jutro wbiję, znaczy dzisiaj może nagram. Jutro odcinek z Factorio. Jeszcze może odcinek... No chciałbym, żeby tak codziennie był filmik, nie? No tak mniej więcej codziennie, no bo jak na razie to za bardzo możliwe nie jest. O, już laksy, no super.
No, cześć moi wartościowi.
Dobra, działa, działa. No i startujemy grę.
Ej, Piotrek, zrób mi obiad.
Nie chcę mi się.
Ja ci mogę zrobić.
Ty tak nie mów. No, weź mi u kuchni.
Ale serio mam iść ci nałożyć? Ale serio mam ci iść nałożyć?
Kurde, mam 170 pingu.
Ale serio iść ci nałożyć, czy tak se jaja robisz?
Tak se jaja robię.
No i ale jakby co, to ja mogę wam zrobić obiadek jakiś smaczny.
Obiad to my mamy, tylko nikomu się nałożyć nie chce.
Aha, no chyba, że tak. Ale to następnym razem wam zrobię, okej?
Co?
To następnym razem wam zrobię obiadek, okej?
No, nie ma sprawy.
No. Dogadałem się, zrobię im obiadek, może dają suba.
Jaką masz rangę?
Ja nie mam rangi. <laughs>
Ja mam rangę albański raj. Ej, klepek, wydupiaj.
No, dogadaliśmy się, obiadek im zrobię i będzie spoko. I powiem, że wam, że z Factorio filmik mniej ważył niż ten. Bo z Factorio miałem 20 minut nagrania i jakiś 1 gigabajt filmu. A teraz mam 10 minut nagrania i mam już 2 gigabajty, nie?
Bo ty mnie zabijasz, ziomek.
Halt deine Fresse, du fetter Neger.
No to tak jakoś, no dziwnie, dziwnie.
No już jakiś imigrant po francusku na tobie.
Mega długo się będzie wrzucał ten filmik. No ale czego się nie robi. No to będzie mi się wrzucał, może dam radę do 20 wrzucić. Chociaż ten wczorajszy mi się wysłał, nie wiem, w 5 minut? Tak jako, jak są takie filmiki, takie pojedyncze filmiki i akurat wtedy nie korzystam z komputera, no to raz, dwa wbija filmik, no bo nie wiem, jakoś tak to działa. No a jeśli jak już korzystam i wszystkie tam, cały komputer wykorzystuję do gry, no to wtedy no niestety, no trochę tu idzie.
Sorry,
A wtedy akurat coś mam takiego, że cały...
Ej, brat mi przegrał skina do kałacha na ruletce. Jeszcze trochę i matkę zastawi.
Co za ludzie, nie? <laughs> A, dobra, plecy mi zrobił. A nie, dobra, tu z lewej siedział, o Jezu. A że ja go nie zauważyłem. Dobra, tutaj sobie wbijemy na niego. A! Dobra, widzę, że już dużo ludzi ma ten sam poziom co ja. I ciężko jest.
Z pocięty pyskiem.
Chociaż tak jak zawsze gram, nie chwaląc się, nawet dobrze mi idzie, bo sam się dziwię z tego powodu. Ale jak nie dam rady zabić z noża, no to tam drugi albo trzeci jestem w tym. Trzeci jestem, no, w grze, nie? No nie jest źle. Miałem już jeszcze kiedyś CS-a, ale jakoś tak się już rozeszło z tym CS-em, no i nie grałem już tak za bardzo. Muszę zabić tego Kenyu, bo on mnie tutaj dojeżdża ostro. Chcę mu się jakoś odgryźć. No, zabity Kenyu jest okej.
Piotrek, ja kampię cały czas w szafie, mam ten sam level co ty.
Dobra, Kenyu mnie... A nie, teraz Vantox, okej. Nie, no to jak na razie nie mam co tutaj do gadania, no bo po prostu sobie biegam i zabijam, a tak to zawsze bym mówił jakieś tutaj info. O Jezu, już lag, już lag. Chyba pierdyliard pingu. A już bym zabił tego Kenyu i już by było po sprawie. Ale nie jest źle. Mam 10. poziom. Jest dobrze, tak?
Sladży mi strasznie.
Nie tylko tobie. Kurde! Łukasz Klepadło. <laughs> Boże, to jest chyba nazwisko. Śmieszne, śmieszne. Nie mogę powiedzieć. No i właśnie to jest ten problem. Gram sobie normalnie, nie wiem, jak to wszystko działa. Znaczy, mam jakieś tutaj laksy dziwne, ale raz jest wszystko ok, a później mam od razu taki spadek, nie?
Klepadło nie żyje.
Internetu. Później znowu wraca i to jest taki, nie wiem, bo ostatnio był taki problem, że
Bo ja mam więcej pingu niż ty killi.
<laughs> że może paczki mi tutaj gdzieś z internetem spadają. Ale no nie wiem, no nie rozumiem tego kompletnie. Kurde! Kenyu, to jest mój dominator, muszę go dojechać teraz. Znaczy teraz, chciałbym go dojechać, kiedykolwiek. Dobrze, zabity. Łukasz! Nie psuj mi życie.
Dobrze, Keniu zabity! Keniu zabity! A, drugie miejsce mam w tabeli. Jest dobrze, jest dobrze. Boże, jaka ta gra jest ekscytująca, nie? Wam powiem. Jest normalnie masakra. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że chyba zostaniemy przy tym jednym wyścigu, bo nie chcę przekraczać jak na razie 20 minut na filmie, bo z tym internetem to jak na razie ciężko będzie wrzucać filmiki. O, no właśnie. Wykrakałem, bardzo fajnie. Już by zginął, już by zginął. Powtarzam, już by zginął. No, już lag, wracam. Nie mam jak wrócić. O, jest, ranga nawet zdobyta. Dobra, może niech odlaguje, niech odlaguje. Sądzę, że ten film będzie się wrzucał jakoś tak z pół godzinki przynajmniej. O kurczę, Drumplay ma tego.
Headshot.
Ajajaj. Dobra. Kenny zginął. Okej, jest trzecie miejsce, nie jest źle. Punkciki nabite. No już tutaj już jest dobrze, nie? Dobra, no to jest taki 17-minutowy odcineczek, ale myślę, że taki pierwszy będzie ok. O właśnie, tutaj już turniejowy mój kolega gra. No i jak na razie to wszystko.